Ja cię bardzo przepraszam, naprawdę.
Idź spać.
Jesteśmy na planie i musimy być w gotowości, więc w ogóle wasza obecność tutaj jest nielegalna. Ale szanuję, że ryzykujecie.
Dobra, teraz tylko tak, przelewamy na nasz portfel. Proszę bardzo. I mam to.
Kręcimy thriller, tam jest napakowane po prostu emocjami.
I uwaga, 3, 2, 1, akcja!
Bruno, daj kluczyki.
Co to k***a jest?
Stop, zróbmy pick-up z tych pozycji.
Wcielam się w postać Magdy. Teraz akurat mamy chwilę przerwy przed kolejnym ujęciem.
Znajdujemy się w willi Kruk.
W willi jest wiele pokoi, tak naprawdę każde pomieszczenie wykorzystujemy użytkowo. To ja już jestem w przebraniu Magdy. Mocny but, stanowcza, solidna dziewczyna, która po prostu nie da sobie w kaszę dmuchać.
Ale nie potrzebujesz Leona, żeby oddać hajs, prawda?
Nie wiem.
Nie wiem?
Nie!
Ta siła nie jest też czymś oczywistym.
To jest bardzo przebiegła, mała kreatura.
Dokładnie zna swój cel i realizuje go bez żadnego zająknięcia.
Jest to historia piątki bohaterów, których wiąże jedno wydarzenie.
Napad z bronią w ręku, Stolanki 28, Willa Kruk.
Spokojnie, proszę potwierdzić. Napad z bronią, adres Stolanki 28.
Tak! Pomocy!
Proszę zachować spokój, wysyłam patrol. Proszę pozostać na linii.
Dobrze, dziękujemy!
Martyna, widzimy się w takich pięknych okolicznościach, na Mazurach.
To prawda.
Jak ci się pracuje?
Sam plan jest bardzo wymagający.
Zgadzam się.
Tak, tak, ale...
Chałupy, welcome to...
Jest okej.
Ciepło, słuchajcie.
Nie no, jest super, jest super.
A opowiedz mi o postaci Ani. Jaka ona jest?
Jaka ona jest?
Mogłaby mi pani pomóc? Coś mi się zatrzasnęło w sejfie.
Oczywiście. Poznajemy tą Anię jako dziewczynę, która pracuje w Willi Kruk.
Ania ucieka przed wydarzeniem, które miało miejsce 8 lat temu. Do miejsca, gdzie <clears throat> schemat, rutyna pozwala jej jakoś funkcjonować. I jednego dnia wszystko się odmienia, przyjeżdża czwórka gości i następnego dnia nic już nie będzie takie samo. Pokazać Państwu dom?
Nie, damy sobie radę.
Ja bym chciała. Oczywiście.
Jesteśmy filmową parą, ja Bruno i Magda.
Ja Magda. Tak.
I w tym oto pięknym przybytku Willi Kruk jesteśmy gośćmi.
Zależy nam, aby nasi goście doświadczyli Mazur w ich najpiękniejszym wydaniu.
Trochę nam się nie układa. Nie jest to relacja, która z obu stron tak naprawdę bazuje na tym samym wkładzie energii. Trochę się rozmijamy.
Ja bym obronił swoją postać, przepraszam cię, Kasiu, ale uważam, że to z twojej strony już.
Wyjdziesz za mnie?
Co?
Nie, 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 przepraszam.
Dlatego właśnie mówię, że nie...
Porozmawiamy o tym później.
Po co ci ten telefon?
Chciałam pomóc. Bardzo ciężko wycofać się z tego typu układu.
Pomóc?
Eleni chciała go zabrać. Gdzieś się z tego wyrwać, a wydaje mi się, że Magda w tej relacji już bardzo się dusi.
Bruno jest taki mocno zaborczy i też nie ukrywajmy, że jest typem spod ciemnej gwiazdy. To nie jest koleś, który robi biznesy legalnie, tylko coś tam chce na boku ukręcić.
A ile od tego prezesa pożyczasz?
50 milionów.
Jest control freakiem, który po prostu musi mieć wszystko pod kontrolą, wszystko zaplanować i to on rozdaje karty.
Bruno, cicho.
Wpisuj PIN.
No moja postać to jest Eleni. Jak widać, no nie ma łatwo tutaj. Ja. A ta sprzątaczka to co?
Ta tutaj to jej siostra. W sądzie zeznała, że tamta się go bała. Ile ona posadzili?
No, on tego nie zrobił, prawda?
Eleni.
To jest bardzo tak naprawdę ciekawa postać, która tutaj zaskoczy. Leon, zobacz, przecież on wygląda jak
Rzeczywiście, kochanie, przepraszam cię na momencik.
Eleni jest zabawna, może wydawać się głupiutka, naiwna, ale tak naprawdę ona troszkę gra. Zrobisz mi fotę? Jasne. Że niby, wiesz, że tak się trochę boję, dobra? Przerażona. No ale przychodzi tutaj przemiana.
Leon, co żeś ty odpalił?
Dobra, dobra, oddamy panu wszystko spokojnie. Te wszystkie trzy kobiety są zupełnie inne.
Kuchnia. A, w salonie są drzwi z kluczykiem. Zamykamy tam niegrzeczne dzieci.
Moim partnerem w filmie jest Michał Żurawski, który gra Leona. Chodź, chodź.
Mam nadzieję, że cię tu nie zanudzili, co?
To jest dość wczesny etap. Oni są ze sobą parę miesięcy, więc nie do końca jeszcze się znają.
Weźmiesz Enię? Tak. Ja poczekam na lawetę.
No, nie możesz pojechać z nami?
Furę zostawię w lesie?
Okej.
Typ Leona jest bardzo pociągający dla kobiet, dlatego że element dominacji bardzo sprawdza się i element dominacji jest czymś pożądanym, bardzo często nieosiągalnym, a coś, co jest nieosiągalne, najbardziej kusi.
Leon! Możemy już?
Leon jest facetem, który po prostu podoba się kobietom. Jest przystojny, no gra go, przepraszam bardzo, ale tutaj gra go pierwszy amant
To nie ty.
<laughs> polskiego kina. Fajnie, jak facet jest facetem, a nie taki nie potrafi, niezaradny, nieogarnięty. On potrafi trzymać rękę na pulsie.
Leon już gotowy?
Daj mu ochłonąć.
Bruno ma ogromny problem w podejmowaniu decyzji i właśnie bez konsultacji tego z Leonem on nie jest w stanie gdzieś po prostu sam podążać za swoją ścieżką. Dlatego ich relacja wydaje się trochę braterska, trochę przyjacielska, ale widać dominację Leona nad Brunem. No i też chodzi o ten hajs, nie? Że on po prostu potrafi tak namieszać, że w zasadzie człowiek potem jest zaślepiony i traci jakąś kontrolę nad swoimi wyborami.
Ale daj mi dojść do słowa, k***a! I zaraz będziesz miał te swoje pieniądze!
Fajne jest to właśnie, podoba mi się to, że kobiety nie dają tutaj sobie w kaszę dmuchać.
Daj pin.
Nie dają sobą pomiatać, walczą o siebie i to jest super. Pod jednym warunkiem. Ja biorę część Leona.
Co?
Biorę 5 milionów.
Z jakie paki?
Z takiej paki, że mi się należy. Tutaj właśnie tę zimną krew, wydaje mi się, pokazały dziewczyny. Zwłaszcza one.
Bohaterowie ujawniają zwierzęce instynkty, o które siebie nie podejrzewali.
Musimy oddać ten hajs!
Miłości tu nie ma, ale jest to pożądanie wręcz obsesyjne.
Magda.
Przysięgnij, że niedługo...
To jest niezwykle kuszące dla innej kobiety zobaczyć typ Wertera, który jest nieszczęśliwie zakochany i ta możliwość szansy, że ja będę tą osobą, która go zmieni, która go w sobie rozkocha.
No i w związku z czym pojawiają się wielkie konflikty.
Magda, serio? Serio?
Atmosfera gęstnieje ze sceny na scenę.
Chwila.
Wychodzą na wierzch różne rzeczy.
Napije się pani z nami.
Tutaj nikt nie jest taki, jak się wydaje na początku.
Jutro wszystko będzie inne. Leon. Pamiętasz, jak jeździliśmy na kemping do Rumuna? Kurwa, jak się wtedy cieszyliśmy, nie?
Pamiętam, jak mnie kręgosłup na bo kolanem mnie spychałeś cały czas w materacu.
To teraz będziesz sobie mógł kupić ten dom.
Kiedy w grę zaczyna wchodzić stawka o życie, o miłość, o duże pieniądze, wtedy gdzie jest granica, kiedy zaczynamy się odczłowieczać? Nawet w stosunku do swoich bliskich, przyjaciół.
I mam to.
Kurwa. Nie wiemy, kto jest tym nieprzyjacielem, a może wszyscy są.
Wy chcecie całą kasę dla siebie.
Eleni?
Jego telefon należy do mnie.
Ty chyba cały czas jesteś w szoku, uspokój się.
Gówno, nie jestem w szoku, połowa należy do mnie.
Przecież ty go nawet nie znałaś.
Nie no, ty jesteś k***wa dziewczyną bezczelna.
Proszę k***wa zamknąć mordę!
Dzieją się rzeczy, których nikt się nie spodziewał i robi się trochę niebezpiecznie.
Ze sceny na scenę chcemy utrzymać w widzu niepewność tego, co tak naprawdę się dzieje, żeby mógł on powoli odkrywać karty tejże intrygi.
Ktoś mnie próbuje wrobić.
Co w co wrobić?
Skup się na drodze.
Wychodzą na jaw różne, schowane wcześniej, niewypowiedziane słowa. Pojawia się krew.
Tej krwi się trochę u nas leje. No jest to thriller.
Kot!
Są różne, różne rodzaje krwi. To jest barszczyk, którego używamy zamiennie do krwi charakteryzatorskiej, jeżeli potrzebujemy wylać jej troszeczkę więcej i wspomóc scenografię.
Do ujęcia, Miki, czy co? Tak. Jeszcze jedna próba. Zróbmy do ujęcia.
Znalazłem to u niej.
Co to jest?
To jest krew, która jest krwią jadalną, nadaje się również do make-upu.
Co najważniejsze, się spiera bardzo szybko, można ją sprać.
Także jest bardzo cenna.
Bierz portfel i spierdalaj!
Mamy tutaj rewolwer, replika 1 do 1 Magnuma ze ślepakami, to znaczy no, amunicja, która nikomu nic nie zrobi. Do takich cięższych prób mamy giętką, gumową spluwę.
Aniu, bardzo cię proszę. Zostawiam pistolet. Oddawaj mi ten portfel!
To są klucze od willi, Willa Kruk, i dlatego mamy tutaj kruczka.
Jeżeli chodzi o kruka, nasza praca butaforska polegała na tym, żeby zrobić rzecz wyglądającą na masywną, na rzeźbę żeliwną bądź metalową.
Jest przepięknie zrobiony na potrzeby tego projektu.
Ale w realności był on wykonany z bezpiecznej pianki, tak żeby w konsekwencji aktor mógł ten przedmiot podnieść oraz ewentualnie zaatakować nim kogoś.
Znajdujemy się w garderobusie, gdzie wiszą wszystkie nasze kostiumy, cała nasza praca. Tutaj na przykład mamy koszulkę naszej głównej bohaterki. No, w życiu Ani wiele się wydarzyło w trakcie akcji filmu. I widzimy ślady takie, spatynowanie, no to akurat był brud, bo wiele się działo. Mamy kilka egzemplarzy danego kostiumu, szczególnie oczywiście jeśli w grę wchodzą właśnie efekty takie specjalne, szczególne. Służy to temu, żebyśmy mogli szybko, w szybkim czasie dokonać zmiany, powrócić do scen wcześniejszych, gdzie na przykład dana bluzka była jeszcze nie zabrudzona.
Jestem skryptem na planie filmowym, to tak można w skrócie powiedzieć, że jestem reżyserem kontynuacji. Pilnuję kontynuację scenograficzną, kontynuację kostiumową, kontynuację charakteryzacji i również kontynuację emocjonalną aktorów. Aktor może nie z takimi emocjami wejść w scenę, że na przykład zagrał smutno i ma wejść do budynku smutno, płacząc, to musimy tego właśnie pilnować.
Gdzie jest telefon Leona?
Nie wiem, myślałam, że ty masz.
Główną inspiracją do obrazu był na pewno Fincher. Inspirowaliśmy się też trochę thrillerami i filmami skandynawskimi oraz kinem koreańskim.
To w kamerze będzie super wyglądało.
Tak. Charakteryzuje się to tym, że mamy często stałe kadry, w których gra nam wielu aktorów, wypełniając pierwszy, drugi, trzeci plan. Często ta ostrość zostaje tylko na pierwszym planie. Ty nie zwalniasz, on zwolni.
Ty jak zwolnisz, ja spadam.
Dokładnie tak.
I reszta dzieje się w nieostrości, co pobudza wyobraźnię widza, co może się dziać w tle. Staraliśmy się, żeby było dużo mroku, żeby to wszystko było wykąpane trochę w takim szaro-burym sosie, co też odzwierciedla to tak naprawdę, co się dzieje w filmie wśród bohaterów, że oni wszyscy są, troszeczkę mają brudu w sobie, troszeczkę tajemnic i też chcieliśmy to przenieść na obraz.
Inspirujemy się między innymi Fincherem, kino, które czasem jest trochę wolniejsze, żeby w jednym momencie przyspieszyć do granic możliwości.
Bruno! Bruno, otwórz te drzwi!
Stój!
Nie chcemy wypuszczać naszych bohaterów z emocji. Chcemy wprowadzić ich w takie sytuacje, w których przestają podejmować racjonalne decyzje. Oni wpadają w amok i stają się zwierzętami.
Jakbym była zwierzakiem jako postać, określiłabym siebie jako lisa. A ty?
Ja określiłbym ciebie jako łasicę.
Też pasuje. A Bruna?
Bruna tygrys. Tygrysek.
Z kolei rozmawialiśmy, że Martyna Byczkowska, która wciela się w postać Ani, wygląda, jakby była zwierzakiem, byłaby jelonkiem, z tymi jej wielkimi, dużymi oczami przestraszonymi.
Kim by była? Jelonkiem. Tak.
To rzeczywiście nam się to wszystko układa. No a kto byłby krukiem?
A Żurawski?
Chyba Michał Żurawski.
Chyba tak pasuje najbardziej.
No.
Z nami na pokładzie jeszcze Asia Opozda, która wciela się w postać Eleni. Eleni byłaby... To jest dobre pytanie.
Eleni tak. Eleni jest taka nieokreślona, słuchajcie, ale...
Mamy to!
Fajne? Na tym zakończymy naszą wypowiedź.
O, no właśnie, no właśnie.
Zapraszamy do kin.
Zapraszamy.